Cześć i czołgiem, witam Was wśród resztek naszego obozu dawnego. To już drugi obóz w ciągu roku, który został zrównany z ziemią przez lasy państwowe, także dobrze idzie, musimy znaleźć teraz trzeci i zobaczymy, czy będzie dostatecznie dobrze ukryty. Oczywiście to nie był obóz, który jakoś ingerował w środowisko, to były po prostu kłody, które leżały sobie tutaj naokoło, które poukładaliśmy tutaj z uczestnikami mojego szkolenia. No i powstał bardzo ładny obozik, taka powiedzmy sobie, no szczerze, zwyczajna zagroda jakby, no ale komuś to najwyraźniej bardzo przeszkadzało. Rozwalił to, w dodatku jeszcze nastąpiła tutaj jakaś taka wybiórcza wycinka drzew, no ale nie zagłębiając się w to, jedziemy z dzisiejszym odcinkiem. Dzisiaj gadżety, które pomogą Wam przetrwać. No i oczywiście to są tylko gadżety, także to nie są rzeczy niezbędne do przetrwania, ale takie, które mogą to przetrwanie w terenie ułatwić. I żeby było trochę bardziej atrakcyjnie, no to wybrałem gadżety, których cena nie przekracza 50 zł, nie przekracza chyba nawet 42 zł, jeżeli mam być dokładny. Tak więc lecimy. Pokrótce o każdym z gadżetów. Będę losował z plecaka bez jakiejś z góry ustalonej kolejności. Pierwsza rzecz, pudełeczko. Pudełko na papierosy. No, nie jestem zwolennikiem palenia ogólnie, a już tym bardziej w lesie. Natomiast to pudełko nie musi być wcale pudełkiem na papierosy. Jest to po prostu pojemnik wodoszczelny z uszczelką, tutaj z takim zamknięciem. Jest to świetny pojemnik na nasz podręczny zestaw survivalowy. Taką puszkę jakby survivalową, to się potocznie nazywa puszka survivalowa, gdzie mamy całą taką drobnicę ułatwiającą przetrwanie. Zapałki, rozpałkę, wszystko co wymaga ochrony przed wilgocią możemy umieścić w takim pojemniku. Tutaj jest uszczelka wewnątrz, naokoło. Zamykamy, zaciskamy. No i już nasz podręczny zestaw survivalowy jest chroniony przed wilgocią. Bardzo praktyczny pojemnik, leciutki, malutki, opływowe kształty. Nie ma tutaj ostrych krawędzi, tak więc możemy to nawet przenosić w kieszeni, nie powinno nas uwierać. No i dobrze, to jest ten pojemnik. Co mamy jeszcze ciekawego? Zegarek? Otóż nie tym razem. To jest, bo zegarek będzie w przyszłym odcinku albo za kilka odcinków. W każdym razie to będzie odcinek również o gadżetach, ale powiemy sobie o gadżetach takich typowo na prezent. No zbliża się okres świąteczny, tak więc taki temat również poruszymy. No ale dzisiaj gadżety, które ułatwią nam przetrwanie, a więc taki oto kompas na nadgarstek. Czym on się różni od zwykłego kompasu? Przede wszystkim zwróćcie uwagę na to, że tutaj nie ma igły magnetycznej. Ta tarcza, która się tutaj obraca, to jest silny magnes. W teorii powinno to działać lepiej niż malutka namagnesowana igła. No i musimy mieć też większą precyzję, jeżeli używamy czegoś takiego na nadgarstku, bo jak wiadomo tutaj będą powstawać różnego rodzaju drgania, kiedy przemieszczamy się w terenie. Zwykłego kompasu używamy w momencie, kiedy stoimy, zazwyczaj na wyciągniętej ręce. Tutaj jednak chcemy nawigować na bieżąco. No i rzeczywiście możemy sobie umieścić coś takiego na nadgarstku.
Co ciekawe, mamy tutaj coś na wzór muszki i szczerbinki. Tak więc jeżeli tutaj zgramy razem te przyrządy celownicze, nie wiem, czy to będzie widoczne na filmie, pewnie nie, ale jeżeli sobie to wszystko zgramy, to możemy przycelować w konkretny punkt przed nami, nawigować na niego, na przykład jeżeli jesteśmy gdzieś w górach i chcemy nawigować na jakiś punkt gdzieś w dole. Również tutaj od boku widzimy kierunek naszego marszu, w tym wypadku jest to północ, tak więc mamy podziałkę tutaj również, jak i możemy patrzeć na odczyt z góry. Bardzo przydatna, praktyczna rzecz właśnie do zastosowań typowo survivalowych, kiedy zgubimy się w lesie, chcemy na szybko obrać konkretny kierunek marszu. Wtedy za pomocą takiego zegarka, kiedy musimy się szybko przemieszczać w terenie, szybko się wydostać przed zmrokiem z dziczy, no to właśnie za pomocą takiego zegarko kompasu możemy sobie nawigować. Nie ma potrzeby wyciągania zwykłego kompasu z kieszeni, szukania go gdzieś pod kurtką zawieszonego na szyi. Po prostu mamy ten kompas cały czas przy sobie, możemy na bieżąco korygować kierunek marszu. Kolejnym sprytnym gadżetem, który może nam ułatwić przetrwanie, jest gwizdko kompaso termometr. Dokładnie tak. Mamy tutaj gwizdek, co widać po kształcie tego czegoś. Mamy kompas i mamy również termometr. Tak więc za pomocą tego sprytnego narzędzia możemy określić zarówno temperaturę, jak i kierunek marszu, jak również wezwać pomoc sygnałem alarmowym, chociażby popularnym SOS w alfabecie Morsa. Jest to oczywiście sygnał składający się z trzech kropek, trzech kresek i trzech kropek. Jak to przełożyć na sygnał dźwiękowy? No identycznie. Robimy coś takiego po prostu. Mamy SOS. Przerwa, ponawiamy sygnał. Ja to oczywiście zrobiłem cicho, ale ten gwizdek potrafi naprawdę donośnie zagwizdać. No, nie chcę robić tutaj niepotrzebnego hałasu za dużo, dlatego jedna próba wystarczy. Natomiast sygnał SOS, tak jak mówiłem, w zasadzie w survivalu uznaje się, że wszystko, co jest przekazywane trójkami, to jest właśnie sygnał wzywania pomocy, ratunku. Przykładowo trzy rozpalone obok siebie ogniska w kształcie najlepiej trójkąta, no to to jest również sygnał alarmowy. Są też inne sygnały alarmowe, nie tylko dźwiękowy SOS, trzy kropki, trzy kreski, trzy kropki. Możemy również nadać sygnał alarmowy za pomocą kolejnego gadżetu. Tym razem nie będę już losował, bo chcemy się właśnie temu konkretnemu gadżetowi przyjrzeć. A jest to, uwaga, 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 gdzie to jest? Mam. A jest to lusterko sygnalizacyjne ze szkła hartowanego, tak więc bardzo ciężko coś takiego uszkodzić. Tak, jeszcze się przyjrzyjmy temu gwizdkowi na koniec, zanim go schowam. Tak wygląda podziałka termometru, tak wygląda kompas, no i sam gwizdek. Jeszcze do tego gwizdka wrócimy za chwilę, tak więc odkładam go na bok.
Lusterko sygnalizacyjne. Jak się tym obchodzić? No nic prostszego w zasadzie. Jak widzicie, mamy tutaj taki wizjer i przez niego po prostu patrzymy. Patrzymy skierowani w stronę słońca, no bo chcemy, żeby to słońce się od tego lusterka odbijało, żeby dawało nam refleksy świetlne. No i celujemy sobie w punkt, na przykład jakiś statek przepływający gdzieś daleko, chcemy wezwać pomoc, czy to samolot, czy to na przykład przeciwległy grzbiet górski, gdzie widzimy jakichś turystów, chcemy nadać sygnał alarmowy. Po prostu celujemy sobie przez ten otwór, no i staramy się tak poruszać lusterkiem, żeby nadać sygnał alarmowy. Tutaj SOS będzie już ciężej nadać, no bo musimy po prostu sobie to najpierw sprawdzić na dłoni. Dłoń przed siebie wyciągamy i sprawdzamy, czy migamy odpowiednio. Testujemy sobie taki sygnał SOS. Trzy krótkie błyski, trzy długie, trzy krótkie. Jeżeli to działa nam na dłoni, jeżeli widzimy, że wszystko działa, że odpowiednio się odbija, no to wtedy gdzieś na dalekim punkcie w terenie już bez wyciągniętej dłoni również celujemy i ruszamy w ten sam sposób jak przedtem, żeby nadać sygnał alarmowy, sygnał ratunkowy. Mówiłem, że wrócimy jeszcze do gwizdka, a to dlatego, że możemy go trochę udoskonalić za pomocą kolejnego gadżetu, a kolejnym gadżetem są takie oto stopery. Oczywiście są to stopery, które możemy wykorzystać do naszej odzieży, do sznurków w plecaku, do ściągaczy w kurtce, po prostu jako zamienniki oryginalnych stoperów, bądź też no po prostu lepsze stopery, dlatego że one mają sprężynę dość mocną. Są po prostu niezawodne. Niepotrzebnie to otworzyłem, dlatego że tutaj mamy w tym opakowaniu suwak. No ale mówimy przecież o gadżetach, które ułatwiają przetrwanie, więc po co nam te stopery w tym kontekście? Ano po to, że za pomocą stoperów możemy bardzo łatwo zbudować sobie prosty krokomierz. I właśnie dlatego wracamy teraz do naszego gwizdka, bo jest to narzędzie wielofunkcyjne, jak już mówiłem, gwizdek, kompas, termometr, ale może to być również nasz krokomierz, a to za sprawą tego sznureczka, który jest tutaj przytwierdzony, który docelowo jest po to, żebyśmy zawiesili sobie ten oto gwizdek na szyi, ale możemy również umieścić na tym sznurku stopery. Nawlekamy tutaj 10 takich stoperów w celach instruktażowych nawlekłem 2, to wystarczy. Umieszczamy teraz gwizdek w kieszeni piersiowej. Zapinamy zamek. I już możemy liczyć nasze parokroki, a właściwie odległość w terenie, jaką chcemy pokonać. Dobrze jest wcześniej sobie obliczyć, ile wynosi nasz parokrok i ile tych parokroków musimy zrobić, żeby pokonać 100 metrów w terenie. Przykładowo, jeżeli musimy zrobić 60 parokroków, żeby pokonać 100 metrów w terenie, wtedy liczymy do 60 nasze parokroki. Parokrok to są dwa kroki. Liczymy do 60 Kiedy jest 60, przesuwamy koralik na sam dół i to oznacza, że pokonaliśmy 100 metrów, bo 60 naszych parokroków to 100 metrów w terenie. Następnie znowu liczymy te nasze parokroki. Kiedy znowu dotrzemy, licząc do 60, ściągamy kolejny koralik w dół, czyli każdy koralik w dół co 60 parokroków. Każdy koralik w dole oznacza, że pokonaliśmy 100 metrów w terenie. Jeżeli tych koralików w dole będzie 10, to oznacza, że pokonaliśmy kilometr. Oczywiście są jeszcze bardziej skomplikowane wersje tego liczydła. Możemy sobie tutaj zawiązać supeł kolejny i pod spodem umieścić jeszcze kilka koralików. I teraz tak, kiedy tutaj będzie 10 w dole tych, to jest kilometr, to jeden z tych koralików na samym dole też przesuwamy w dół, to oznacza, że pokonaliśmy kilometr w terenie. Następnie te z powrotem do góry i liczymy od nowa, od nowa, od nowa, potem znowu kolejny kilometr oznaczamy. To jest już bardziej skomplikowane, ale dość proste. Wystarczy sobie poszukać na internecie, jak to robić, bo ja wiem, że ja to tłumaczę dosyć szybko i nie każdy na pewno zrozumie tą moją paplaninę. W każdym razie taki gwizdek możemy łatwo przerobić na krokomierz za pomocą takich stoperów, dzięki czemu mamy nie tylko gwizdek z kompasem i termometrem, ale również z krokomierzem. Świetny survivalowy gadżet za małe pieniądze. Ostatni gadżet, jaki chcę Wam dzisiaj zaprezentować, jest dość nieoczywisty. To pasta do butów. Jak pasta do butów ma nam ułatwić przetrwanie? Już tłumaczę. Niegdyś, bo to już było sporo lat temu, chyba z 7, jak nie 8, w Norwegii zamoczyłem buty, przechodząc przez rzekę. No i niestety w nocy okazało się, że mam już pierwsze jakby takie zajawki przed hipotermią. Zaczęły się już dreszcze na całym organizmie, a nie kładłem się spać, tylko właśnie miałem zamiar nocą maszerować. No i niestety, jeżeli szedłbym dalej, prawdopodobnie bym się wyziębił. Musiałem szybko rozpalić ogień, zagrzać się, wypić coś gorącego, schować się do śpiwora. Dlaczego to wszystko? Bo wyziębiłem się tylko i wyłącznie przez same mokre buty. Jak dbać o to, żeby buty nie przemakały? No należy je impregnować, jeżeli są to buty skórzane, właśnie za pomocą takiej oto pasty do butów. No i powiecie, że to jest naciągana teoria, że no chciał zareklamować pastę do butów, no i wymyślił sobie, że buty nie będą przemakać. No dobrze, to jest akurat prawda. Być może to jest trochę naciągane, chociaż Warto buty pastować rzeczywiście, ale nie pasta jest tutaj najistotniejsza. Najważniejsza jest tutaj puszka, bo jest to idealna puszka do tego, żeby przygotować tak zwaną zwęgloną bawełnę. Zwęglona bawełna jest to rodzaj hubki, czyli nierozpałki, takiej stricte, która po spadnięciu na nią iskry zaczyna się palić, ale czegoś, co po przyjęciu iskry zaczyna się żarzyć i z czego możemy ogień rozpalić. Proces przygotowania takiej zwęglonej bawełny pokażę Wam na kanale Adventurer już niebawem, dlatego zachęcam Was do subskrypcji, do przejścia na tamten kanał również i wyczekiwania na film, w którym wykorzystam taką zwęgloną bawełnę rzeczywiście w terenie, wcześniej przygotowaną, dlatego że to trzeba wykonać wcześniej. Kiedy już zużyjemy pastę do butów, czarną, każdy wie, jak wygląda, otrzymujemy pustą puszkę. Umieszczamy tutaj kawałek bawełny, na przykład kawałek podkoszulka bawełnianego. Zamykamy naszą puszkę. Robimy nożem kilka dziurek i to w zasadzie wszystko. Później umieszczamy w ogniu, w żarze taką puszkę. Zaczyna się z niej dymić przez te dziurki. To znak, że bawełna się zwęgliła. Później taka zwęglona bawełna to jest już w terenie świetna hubka. Po prostu zrzucamy na nią iskrę, ona zaczyna się żarzyć. Przykładamy rozpałkę, rozdmuchujemy, mamy ogień. Tak więc fajne narzędzie survivalowe, pasta do butów w bardzo praktycznej, survivalowej puszce. Jakie zestawienia gadżetów chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach? Czy mają być to gadżety w stylu retro, przywodzące na myśl sprzęt używany przez dawnych bushcrafterów, czy może gadżety, po prostu propozycje na prezent takich ciekawych gadżetów, niecodziennych, a może jeszcze gadżety typowo zimowe, albo gadżety, za pomocą których możemy się rozgrzać w zimie. Dajcie znać w komentarzach, jakiego typu gadżety chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku, a tymczasem na razie trzymajcie się czołgiem i do kolejnego odcinka.